Siemanko, w tym filmie pokażę wam trzy najlepsze sposoby na zarobek na serwerze Anarchia G G, zaczynając od najgorszego z najlepszych sposobów do najlepszego, również z najlepszych sposobów. Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałem was zaprosić na mojego Discorda, na którym będziecie mieli konkurs na czterdzieści koła waluty serwerowej. Jedyne, co trzeba zrobić, to dołączyć na Discorda, którego macie w opisie. Można jeszcze zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Zachęcam do tego. No a ja już bez przedłużania zapraszam was do odcinka. No to tak, naszym pierwszym sposobem na zarobek będą to farmy, na których no można coś zarobić, ale nie jest to jakoś najlepszy sposób na zarobek. Tutaj macie taką przykładową farmę trzciny cukrowej. To jest jedna z trzech farm, którą zrobiłem, którą wam właściwie wam pokażę. Farma trzciny cukrowej no jest, no jest niezła z tych trzech farm, ale będzie lepsza. Jedna trzcina cukrowa na anarchii kosztuje zero przecinek sześćdziesiąt dolara, co jest no bardzo małą sumą, ale jeżeli by taką farmę sobie tutaj zrobić, która i tak nie jest za duża, bo zrobiłem jakąś dosyć małą, to można już coś tam zarobić. Ja to szybko zbiorę i pokażę wam szybko, ile by z tego zarobić. Dobra, zebrałem już całą farmę, którą tutaj miałem, całe plony, że tak powiem. I mamy tutaj cztery staki i czterdzieści osiem trzciny cukrowej. Z tego już wam mówię, ile można zarobić. Szybko to obliczę na kalkulatorze. sześćdziesiąt cztery razy cztery plus czterdzieści osiem równa się trzysta cztery razy zero przecinek sześćdziesiąt. To wychodzi nam sto osiemdziesiąt dwa dolarki z takiej jednej farmy zebranej całej, co jest no małą sumą, małą sumą, więc z tego średnio cokolwiek można zarobić. Drugą naszą farmą jest farma pszenicy. Pszenicy, tam siana, nieważne. Z niej można zarobić trochę więcej. Jedna taka trzcina, koszt-, jedna taka, yy, pszenica kosztuje jednego dolarka i dwa, no jeden przecinek dwadzieścia dwa dolarka. Zbierając całą taką farmę, myślę, że będzie tutaj trochę więcej kasy niż z farmy trzciny. Dobra, zebrałem już całą farmę pszenicy. No i wyszło nam tutaj trzy staki trzydzieści dziewięć pszenicy. Obliczę to szybko, ile to kosztuje. Jedna taka pszenica kosztuje jednego dolarka i dwadzieścia dwa, yy, więc trzy razy sześćdziesiąt cztery plus trzydzieści dziewięć równa się dwieście trzydzieści jeden razy jeden kropka dwadzieścia dwa, to wychodzi nam dwieście osiemdziesiąt jeden dolarków za taką całą farmę. No jest to już trochę więcej, ale i tak się nie opłaca robić farm, nie polecam robić farm. Dobra, naszym, trze-, naszą trzecią farmą jest farma dripów, z której już można tutaj faktycznie dosyć dużo zarobić, ale nie opłaca się jej oczywiście, y, sprzedawać pod komendą sklep, tylko bardziej się opłaca wystawiać na rynek. Ja tutaj, tego tutaj nie będę zbierał, bo to by długo trwało, ale myślę, że z tego, co tutaj mamy, to będzie, nie wiem, z pięć sześć staków dripów, albo dobra, pięć, pięć, już nie będę przesadzał. Coś takiego.
No i myślę, że z tych dripów, z pięciu staków dripów, jeżeli stack chodzi po jakoś trzysta dolarów około teraz, to już można zrobić tam ponad tysiąc. Dokładnie pięć razy trzy to jest piętnaście, więc można tysiąc pięćset zarobić z jednej takiej farmy, tylko dosyć dużo rośnie. Więc tak jak mówiłem, farmy to jest nie najlepszy sposób, dlatego nie polecam robić farm, ale jak ktoś chce zacząć sobie grać dopiero, no to, to jak, jak najbardziej można. Dobra, naszym drugim sposobem na zarobek to jest, to są villagerzy. Kupywanie od villagerów książek i wystawianie je na rynek albo enchantowanie sobie właśnie w kowadle różnych przedmiotów, takich jak miecze czy sety. Ja tutaj sobie przygotowałem villagerów o, z nieskończonością, naprawą, niezniszczalnością trzy, zaklętym ogniem dwa, wydajnością pięć, niezniszczalnością trzy i odrzutem dwa. Te książki ogólnie na rynku, szczególnie na przykład Odrzut dwa czy Zaklęty Ogień dwa, yy, Zaklęty Ogień dwa, to te książki kosztują faktycznie dosyć trochę dużo na rynku, bo Zaklęty Ogień dwa kosztuje po czterysta dolarów około. Właśnie za nie-, niedawno temu mi się za tyle sprzedał. Masowo sprzedawała mi się za tyle sprzedawało, więc z tego można naprawdę już dosyć wielką sumę zarobić. Można już, nie wiem, robiąc to przez powiedzmy cały dzień, można zarobić sobie, nie wiem, myślę, że nawet ze sto koła może z tego być, bo emeraldy nic znowu nie kosztują na rynku, można je kupić praktycznie za darmo, żeby tak po prostu się wymieniać z villagerami. Naszym trzecim sposobem na zarobek jest snajpienie rynku albo inwestowanie. W sumie można i jedno, i drugie robić, bo oba sposoby oddają tak samo. Tylko że w inwestowaniu trzeba trochę więcej, więcej czekać, bo to przeważnie wygląda tak, że jeżeli inwestujesz, to na przykład w eventówki, czy tam, nie wiem, anarchiczne kilofy albo miecze, przeważnie ceny wzrastają, nie wiem, rano, albo jak są jakieś eventy, szczególnie eventówek. Jak są na przykład eventy, to powiedzmy pety. Pet zajączek niedawno temu, znaczy no tam kilka miesięcy temu kosztował czterdzieści czy tam trzydzieści koła za sztukę, a teraz pet zajączek, już wam mówię, ile kosztuje. osiemset pięćdziesiąt koła. Kiedyś pet zajączek dokładnie chodził za trzydzieści czterdzieści koła, a teraz chodzi za osiemset pięćdziesiąt tysięcy. No zobaczcie, il-, jaka to jest różnica i ile można na tym zarobić. Więc opłaca się inwestować, najlepiej właśnie jak są eventy, kupić sobie jakieś eventówki, jak ktoś jest bogaty, albo sprzedawać to na przykład rano. Sety na przykład rano się opłaca sprzedawać, bo rano chodzą po pięćset czterysta dolarów sety i normalnie się za to sprzedają. Diamentowe. A teraz powiedzmy taki hełm kosztuje dwieście pięćdziesiąt. Więc no w sumie nie, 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 nie zarobisz z tego jakoś bardzo dużo, ale można wiadomo sobie kupić i rano sprzedać, z czego zarobi się ze sztuki ze sto pięćdziesiąt dolarów około. Snajpienie rynku wygląda w ten sposób, że po prostu wchodzisz sobie na rynek, dajesz sobie sortowanie najnowsze i klikasz prawym przyciskiem myszy na przykład tutaj albo tu, obojętne, najlepiej jest chyba tutaj klikać, po prostu patrzysz sobie, musisz się znać na cenach, zobaczysz sobie, ile mniej więcej kosztują jakieś anarchiczne sety, miecze czy kilofy I po prostu sobie snajpisz tak rynek i czekasz, aż będzie jakaś okazyjna cena, żeby to kupić. No i kupujesz i wystawiasz drożej. Ja zrobię tutaj krótkie cięcie i pokażę wam, jak wysnajpię jakąś rzecz opłacalną. Minęła chwilka, a ja już kupiłem anarchiczną klatę plus trzy z plus półtora odpornością na obrażenia za sześć tysięcy, czy tam sześć tysięcy dwieście, a taka klata, sprawdzając teraz, ile kosztuje, to myślę, że będzie kosztowała zdecydowanie więcej. Sprawdzę szybko, ile kosztuje. O, siedem tysięcy dziewięćset za taką klatę, czyli zarobiłem na tej klacie prawie dwa tysiące. No i tak po prostu snajpisz sobie rynek, klikasz sobie prawym tutaj na te serca, dajesz sobie oczywiście najnowsze, no i, no i czekasz, aż będzie coś, coś dobrego, nie wiem, taniego do kupienia, no i w sumie to tyle. Dzięki bardzo za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że wam się spodobał. Wiem, że montaż nie był jakiś idealny, ale nie potrafię jeszcze do końca montować. Bardziej to zapraszam was na streamy, które co jakiś czas robię. Macie wszystko na moim Discordzie. Losowanko, przypominam, na czterdzieści koła, polecam wbić. No i w sumie to tyle. Siema!